Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Kiku i chcę Wam pokazać fajne rzeczy. Mamy taką czarną sukienkę na guziczek rękaw, rozpinana, do dołu szeroka, fajna taka luźna. No i zobaczymy cenę. I ceny nie ma, ale zobaczymy na tej innej. Zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko. Będzie mi niezmiernie miło. Są takie luźne, słuchajcie, sukienki, które szybko po wypraniu schną i nie ma ceny. Super, ale na tej będzie. E, Kota jest, kurde, krótsza i jest w promocji trzydzieści pięć złotych z czterdziestu pięciu. I jest taka krótsza i trochę inna, ale to ceny są podobne. Ale słuchajcie, jest taka włączkę. I zaraz Wam podam cenę. I cena już trzydzieści pięć złotych z czterdziestu pięciu. To jest taki materiał a la żorżeta. Tu mamy trzy guziczki, taka ala elegancka. I tak się prezentuje. No i moi drodzy, dajcie znać, czy lubicie filmy z Kika, czy nagrywać w ogóle z tego sklepu. O, idę dalej. Zobaczymy. Tu mamy taką luźną tunikę a la koszulę za trzydzieści pięć złotych, niebieską. Patrzcie, taki nietoperz. Bardzo to jest ciekawe. To są duże rozmiary w tym sklepie. Na przykład ten jest czterdzieści osiem europejski. Więc powiem Wam, że fajnie, że są duże rozmiary. O, i coś, słuchajcie, bardziej stonowanego. Hmm. Tu ma, słuchajcie, guziczki. Rozpinany jest. Ładne są te guziczki. To jest też taka żorżeta i zobaczymy cenę. I jest bezcenny? Nie, jest cena trzydzieści pięć złotych. Jak lubicie kwiaty. Mhm. I coś, słuchajcie, bardzo kolorowego <clears throat> na lato. Nie ma ceny. Taka sukienka. Ale jest cena <clears throat> trzydzieści pięć złotych, słuchajcie, te sukienki. O. I teraz słuchajcie, e, trochę... Mm, o, fajna jest spódniczka. Spódniczka kosztuje, słuchajcie, trzydzieści pięć złotych.
Na podszewce, ale fajne są spodenki, taki haft angielski czarny, bardzo mi się podobają. One w takich butikach są bardzo drogie. Są na gumce i zobaczymy cenę tych. Bardzo ładne są. Cena czterdzieści pięć złotych. To jest bawełna, więc cena fajna. Tu mam do spódniczki bluzeczkę za trzydzieści złotych, ale to jest sztuczne. Mamy drugą bluzeczkę w paski z takiej dzianiny. I zobaczymy. I cena dwadzieścia złotych. I tak to się prezentuje. I słuchajcie, mamy taką białą bluzeczkę zawiązywaną. To jest taki batyścik za trzydzieści złotych. Bardzo delikatna bawełenka. Mhm. Mamy też taką i są duże rozmiary za trzydzieści złotych. Takie prześwitujący batyścik. Mamy też taką, słuchajcie, granatową. I zobaczymy cenę. I cena trzydzieści złotych. Tam nie wszystko pokazuję, bo nie wszystko mi się podoba, ale mamy shorty, które są bardzo modne w tym sezonie. I cena czterdzieści pięć złotych. Są duże <coughs> rozmiary, ten jest czterdzieści pięć. <coughs> No coś mi kaszel, słuchajcie, męczy. Mamy taką elegancką bluzkę bawełnianą w stylu marynarskim. I widzicie rozmiar czterdzieści dwa, cena trzydzieści. E, ładny podkoszulek z motylem e, za piętnaście. E, na razie wygrywają. O, to są ładne shorty. Czekajcie. Rozmiar czterdzieści, takie, słuchajcie, z takiego materiału fajnego. Kieszonki bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Cena trzydzieści, ale wygrywają te ażurowe shorty, bo są bawełniane. I takie klasyczne białe, bez rękawka odcięte. I zobaczymy cenę bawełna. Cena trzydzieści złotych, więc ceny są fajne, powiem wam. I na końcu, co tu mamy na końcu? Fajne spodnie, siedem ósmych, rozmiar czterdzieści cztery na przykład wzięłam. Z takiego fajnego materiału miękkiego i cena trzydzieści złotych. Ładnie z tą bluzką będzie pasowało.
Słuchajcie, mamy taką fajną letnią sukienkę, wściekły kolor, oranż, taki czerwień, jak te pisaki fosforujące, cena trzydzieści złotych. I mamy spodenki w paseczki i spodenki dwadzieścia i jeansowe takie z koronką czterdzieści pięć. Te pomarańczowe są też fajne. Pomarańczowe króluje. I cena, słuchajcie, piętnaście złotych. I mamy taki kombinezon w kwiatki i cena trzydzieści złotych. No i słuchajcie, pomarańcz e, za dwadzieścia złotych. E, słuchajcie, polecajcie mój kanał, bo patrzcie, ile wam towaru pokazuję. Tu mam jeszcze taką bluzkę. <clears throat> Fajne są te spodnie, powiem wam, ciekawe. Takie na końcu koronka, takie szerokie, duże. Duży rozmiar. Jak szukacie dużego rozmiaru, pięćdziesiąt dwa i cena czterdzieści pięć złotych. Taka żorżeta, bardzo fajna i fajna ta koronka, coś ciekawego i takie są szerokie, bardzo fajne. Gdybym nie miała czarnych spodni w multu, to bym kupiła. I drugie duże są, krótsze już za trzydzieści złotych, rozmiar czterdzieści osiem, e, francuskie pięćdziesiąt. Więc widzicie, że są duże rozmiary. No i słuchajcie, jeansowe spodnie. A jeansowe spodnie wyglądają tak, siedem ósmych i cena trzydzieści pięć. Bardzo miękki jeans, fajny.
Proszę. Cukierki rozpuszczalne po złotówkę.
Takie jeansowe cieniutkie. O. I cena czterdzieści pięć.
Dwa złote reszty. Paragonik i od przyszłego tygodnia przez tydzień do zrealizowania kupon minus piętnaście procent na całe zakupy na obowiązku.
Mhm. Z gumeczką.
Dziękuję ślicznie.
Mhm. I spodnie, które ja lubię, welurowe. Za trzydzieści pięć. Słuchajcie. No i słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pokazywałam wam dużo ubrań. Mam nadzieję, że polecicie mój kanał. Jeszcze daję wam, pokażę. Słuchajcie, fajną taką bluzkę pomarańczową, tunikę ala. I cena piętnaście złotych. I do zobaczenia. Wam życzę cudnego dnia. Bye.